Andrzej Albert, Wojciech Roszkowski, Najnowsza historia Polski tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, tom pierwszy i drugi. Na fali zainteresowania geopolityką i w przypływie uczuć patriotycznych związanych ze zbliżającą się wielkimi krokami setną rocznicą odzyskania niepodległości, postanowiłem sięgnąć po potężną, tom pierwszy sześćset trzydzieści stron, tom drugi dziewięćset trzydzieści stron, książkę poświęconą najnowszej historii Polski. I od razu pozytyw. Półtorej tysiąca stron przeczytałem w niecałe dwa miesiące, średnio prawie trzydzieści stron dziennie. Wynik niebotyczny, zwłaszcza porównując to do marketingu Kotlera, siedemset stron, z którym męczyłem się równo rok. Książkę dobrze się czyta, fragmenty lekko nużące stanowiły nikły procent całości. Autor piszący pod pseudonimem Andrzej Albert, wiecie, komuna, cenzura i te sprawy, niezwykle starannie przedstawia kolejne dzieje poświęcone odzyskaniu niepodległości, dwudziestoleciu międzywojennemu, niemieckiej i sowieckiej okupacji, życiu pod stalinowskim butem, latom komuny i transformacji ustrojowej. Autor nie jest żadnym komunistą i w trzeciej R P otrzymał sporo odznaczeń państwowych, więc można zakładać, że historia, którą opisuje, nie jest zafałszowana ani stronnicza. A historia ta jest złożona i nieprzyjemna. W zasadzie niemal ciągle czytamy o walkach, rozstrzelaniach, mordowaniu, zamachach, pobiciach, wymuszeniach, wywózkach na Sybir lub torturowaniu. Taka jest nasza historia. Warto o tym pamiętać. A wniosek z jej znajomości winien być, według mnie taki, że musimy ciężko pracować, by być bogatymi i nie dawać innym sobą pomiatać.